Żyrardów. Na przełomie XIX i XX wieku istniał tam największy zakład lniarski w Europie, a niecałe pół wieku później z tej renomy już nic nie zostało. A winę za to ponoszą tak naprawdę władze polskie. Pierwsza wojna światowa przyniosła spustoszenie tych zakładów. Praktycznie cały park maszynowy został wywieziony przez Rosjan w głąb ich państwa. Po odzyskaniu niepodległości Polacy przystąpili z mozołem i dużymi nakładami finansowymi do odbudowy. Tym bardziej musiała dziwić decyzja Skarbu Państwa, który w 1923 roku sprzedał zakłady w Żyrardowie francuskiemu przedsiębiorcy za niecałe pół miliona franków, co było sumą małą. Jednak nie to było największym przekrętem w tej historii, bowiem pieniądze na zakup Francuzi pożyczyli od Skarbu Państwa, tego samego, który im to sprzedawał. A ponieważ były to czasy szalejącej hiperinflacji w Polsce, to ta kwota nie podległa waloryzacji. Koniec końców Francuzi oddali niecały 1% wartości tych zakładów. Nie wiem, czy ktoś za to beknął, natomiast od tego momentu zaczął się zjazd zakładów lniarskich. Zakłady lniarskie w Żyrardowie podlegały spółce matce, która znajdowała się we Francji, która bardzo chętnie zaciągała pożyczki na niekorzystnych warunkach dla polskiego przedsiębiorstwa. A jakby tego było mało, to własne, gorszej jakości wyroby sprzedawała na całym świecie, podpisując je jako żyrardowskie, które miały wyrobioną świetną markę, ale ona w ten sposób upadła.